Cześć, witajcie, tu Przemek z kanału MFandNH. Dziś akcja sianokosy rozpoczęte 25 maja. Trochę się opóźniliśmy zbiór koszenia na początek mogę powiedzieć, bo planowaliśmy kosić około 20, ale opóźniliśmy to celowo, ponieważ trawy były jakie są, jakie są. Akurat na tym kawałku jest fajna trawa, no bo to objętościowo, bo to jest kupkówka z koniczyną i jeszcze tam inne mieszanki traw, takie widać krzewy, myślice, glinę. Ogólnie w 2018 roku na tym kawałku została mieszanka siana, mieszanka traw. Nie narzekamy, kosimy, co urosło to dobrze, trzeba zbierać, miejmy nadzieję, że będą deszcze, pogoda nadrobi i drugi pokos za miesiąc zaczniemy kosić. Jeszcze może jedno słowo, dlaczego nie przesyłam filmów? Otóż mój internet Neostrada działa jak chce, nie ma możliwości przesyłania filmów. Usterki jakoś serwis nie śpieszy się usunąć, ale to jest inny temat. I dlatego nie mam możliwości, co z tego jak zrobię fajny film, skleję, posiedzę nad nim, <laughs> a go nie prześlę, także to wiecie, no nie ma sensu. A takie coś krótkiego może będę, postaram się coś i tak skleić ze zdjęć, może coś parę minut, żeby było na koniec sianokosów, z całych sianokosów, bo my sianokosy to będą trwać na pewno nie tak jak na przykład ukosy 3 dni jak chcę, ponieważ ja robię w bele i to u mnie trwa coś. Trwa parę dni, ponieważ po kawałeczkach kosimy. Zazwyczaj robimy tak, że rano koszę trawę, potem przewracamy i po południu ja zaczynam zgrabiać, potem tata zaczyna belować, wieczorem owijamy i znowu i następnego dnia tak samo znów. Rano koszenie, potem przewracanie, zgrabianie i tak do tygodnia planujemy zrobić. Tu już kończymy kosić ten kawałeczek, tu nam się zostało 30 arów na tym kawałeczku, bo to jest kawałek, nie jest on cały koszony, ponieważ było na nim wcześniej już koszona na zielonkę trawa. Ponieważ co roku kosimy na zielonkę, jest to fajnie poszło. Tak, tu kosimy dalej. A wy się trzymajcie, cześć.